Gdyby nie przyjaźnił się z takim dupkiem, z takim głupkiem. Przepraszam, głupkiem oczywiście.
To nie moje słowa, żeby nie było.
Łukasz miał być w grupie tych zawodników, z którymi trener Probierz konsultował odebranie ci opaski. Z kolei pojawia się taka twoja wypowiedź, do którego z reprezentantów zacytuję. Zieliński zaszedłby znacznie dalej, gdyby nie przyjaźnił się z takim dupkiem, z takim głupkiem. Przepraszam, głupkiem oczywiście.
To nie moje słowa, żeby nie było.
To jeszcze raz zacytuję, żeby tym razem poprawnie. Zieliński zaszedłby znacznie dalej, gdyby nie przyjaźnił się z takim głupkiem. Tak jest w książce. Więc chciałem spytać, czy rzeczywiście właśnie te relacje są takie chłodne i czy żałujesz, że trochę Łukasza nie ma, czy zamierzasz z nim porozmawiać?
Znaczy do tej historii to nie doszedłem czytając tej książki, więc nawet jakby Łukasz był, to pewnie dopiero za parę dni bym się dowiedział, no co tam dokładnie chodzi. Ale jeśli chodzi o moje relacje, ja Łukasza lubię. Naprawdę Łukasz jest, można powiedzieć, specyficznym zawodnikiem. Zawsze bramkarze też są inni. Ale też to, co jest w książce, to też ktoś coś powiedział, często się takie też pewnie historie nadejdą, pojawią. Ja też wielokrotnie w formie żartu wiele rzeczy też mówię, więc nie wiem, w jakim kontekście mogłem to powiedzieć, więc ciężko mi się do tego odnieść. Ale nie, jeśli chodzi o moje relacje, wbrew temu, co właśnie tak przed chwilą słyszałem, to jako do Łukasza, to jako osobę ja go bardzo lubię. To, że ma inne podejście do życia, że trochę inaczej patrzy na wiele spraw, to już jest coś innego, ale to nie przekreśla tego, że jako zawodnik reprezentacji Polski, który też będąc tutaj na zgrupowaniu, też spędzany czas, też potrafi się pośmiać z niego, z jego żartów i z jego perspektywy czasem, która jest śmieszna. Ale no, to jest często w reprezentacji, gdzie ktoś zrobi jakąś sytuację, pewnie ja też wielokrotnie coś zrobiłem, co komuś mogło nie podpasować i ktoś mógł mnie nazwać takim czy owakim, więc no, przy tylu osobach w reprezentacji to się zdarza, ja nie mówię, że nie. Więc jak przeczytałbym ten pewnie fragment, to może bym więcej wiedział o jaką sytuację, jeśli taka sytuacja była, miała wrażenie, pewnie więcej mógłbym powiedzieć, więc jeśli chodzi o moją relację z Łukaszem, to ja go lubię, bo jest on inny niż na pewno ja i też większość chłopaków w reprezentacji. Ale to inny nie oznacza, że jest gorszy, że wbrew pozorom. Wręcz przeciwnie.